Co tu jest? Tereny dawnego zakładu górniczego Huty Miedzi. Był tutaj jeden szyb kopalniany, prawdopodobnie głębinowy. No teraz jest to teren prywatny. Jeszcze po dawnej kopalni zostały słupki ogrodzeniowe, żelbetonowe. Parę budynków gospodarczych. No i pozostałości po bocznicy kolejowej, starotorze. Wydawało mi się, idąc tam z góry, że widziałem tutaj sztolnię. Ale widzę tutaj jakieś cegły, a faktycznie nie wydawało mi się. Jest jakaś pozostałość po budynku, który tutaj mógł być. Jest tu sporo cegieł i kamienia, także tutaj widać kamienie ułożone. Tu wzdłuż w formie takiego prostokątu. Także tutaj Również widać. Tutaj też są jakieś ruiny, a to była kopalnia. To była jakaś kopalnia. Co tu jest napisane? Jest, tu są dwa młotki górnicze. Szczęść Boże. Kopalnia Szczęść Boże. Aha. Czemu tu jakieś worki są? Tam są też ruiny, pozostałości. Tutaj zauważy-, zauważyłem, że po tych tutaj lasach jest sporo wystających z ziemi betonów, postumentów betonowych, żelbetowych, murków. Zobaczymy, co tutaj jest. Tam wyżej też coś prawdopodobnie może być, bo jest ta tablica informacyjna. A tutaj widzisz, wszędzie były budowle. Widać poukładane kamienie jeden na drugi. O, tam też jakaś budowla. Co tu mamy? Tu coś jest? Nie, ale też tu w dole są jakieś betony. Ciekawe miejsce. Szkoda, że śnieg jest, bo przykrywa dużo rzeczy. Kopalnia Ciche Szczęście. szesnaście. Kopalnia Ciche Szczęście. Hmm. Złoża rudy. Czterema sztolniami i rozkopami. Sztolnia Charakter, sztolnia Leszczynka i rozkop Henryk. Aha, i połączone ze sobą chodnikami oraz systemem pochylni, którymi wydobyty urobek transportowany był na zewnątrz. Hmm. A gdzie ta sztolnia? Dwa. Dwa wlot sztolni. Gdzieś musi być to tutaj.
Relikty górnictwa i hutnictwa. Jedynka. No tak, wszędzie coś, są jakieś pozostałości. Tutaj również taka ściana. Dosyć spora. O tam. Przejdę się może tu. Tak dookoła tej ściany. Tam na dole też również widać. Co to jest? Jakiś Wenus. By tu również jakiś budynek widać. O, wapiennik. Gdzie ten wapiennik? A, to tutaj. Tak on wygląda. Na trzeźwo. A tak? Tu jest jakaś dziura. Kanał jakiś, a to mógł być drugi wapiennik. Aha, a to ten wapiennik. A, i to był wypalany w tym wapień. Kurde, jak zwykle. Co, nie można se połazić? Cztery wapiennik. Profil osadów cechsztynu. To była sztolnia upadowa. Przekrój geologiczny sztolni upadowej dwójki w Dolinie Prusickiego Potoku. A to tutaj, tutaj chyba była ta sztolnia upadowa. O, tak wygląda profil.
Dobra, idę dalej. Szukam normalnej sztolni. Gdzieś jest do niej wejście, bo jest zdjęcie. Ten obiekt to jest dawny piec hutniczy z dziewiętnastego wieku. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj też są jakieś relikty dawnego górnictwa. O, droga nie jest łatwa. Droga nie jest łatwa, ale coś tutaj mam jakieś. Wyglądało to mi na sztolnię. Idę zobaczyć. Bo ciekawość nie daje mi spokoju. O kurczę, ale tu błoto. Coś tu jest. Jakieś pozostałość po czymś. O kurczę. O, faktycznie sztolnia. Jakaś rura. A, tu mogło być wyjście. A, tutaj jest upadowa, która się ciągnie dalej. Faktycznie. Nie wiem, czy coś tam zobaczę. A, coś tam dalej jest. No niestety, wejście jest uniemożliwione poprzez tą zaporę. Tamę. Chyba fachowo się to mówi. No. Dobra, to odbija tam w bok. I gdzieś tutaj.
No pod śniegiem nie widać za bardzo. Ale jedna sztolnia, wyjście ze sztolni mogło być transportujące, a drugie mogło być wejście. Co tu są jeszcze? Co tu jest miejsce wydobycia? Jeden. Miejsce wytopu. Koło.
Idziesz na tą kawę? Nazor! Chodź na kawę! No, w pokoju jestem.
O, to dawne piece hutnicze. Nie, bliźniacze piece wapienne. A, ciekawe. Fundacja K G H M, Polska Miedź. Co to było? A. O, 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 tam jest do góry. Widzę.
Bliźniacze piece wapienne. To jeszcze gdzieś tu piec hutniczy jest. Tak to wygląda. Aha. I tam się paliło, czy co? Ciekawe rozwiązanie. Piece bliźniacze. Początek ścieżki, historia prac górniczych. Aha. Co to było? Trzy. Kanał spustowy. Pięć. Schody. Cztery. Wylot otworu spustowego. Dwa. Szyb pieca. Aha, chyba najważniejsza część. Dobra. Zobaczę sobie ten piec. Uhu. A, i tu jest wejście na górę. A, i tu już wnętrze pieca. Wysoko. A tu jest drugi.
A tutaj? O, jakiś olbrzymi beton tutaj jest. Ciekawe. O, ciekawe, co to mogło być. Podejrzewam, że tutaj tego sporo. Po lesie. Może być tam widziałem. Radzimy przebieg szlaku kopaczy, wapienniki. A te wapienniki to kojarzę. Fotografia. Chodnik jednej ze sztolni kopalni rud żelaza w Stanisławowie. Karl Friedrich Gustaw. Hmm. Leszczyna, to ja tutaj chyba jestem.
Nieczynna linia kolejowa na odcinku Jerzmanice-Zdrój, Lwówek Śląski. Tutaj są te słynne wiszące, wiszące tory. Idę po torowisku w kierunku Lwówka Śląskiego, w kierunku wiszących torów rzeki Kaczawy. Linia fizycznie nie została rozebrana, ale już od kilku, kilkunastu lat jest wyłączona z eksploatacji. No i już jestem na zwalonym moście. W sumie most nie jest zwalony, most jest cały. To dalej podmyta skarpa spowodowała, że tory się obsunęły do wody. Trzeba uważać.
O, duże szpary. No i tu są te wiszące tory. Zostało to spowodowane powodzią stuleci, powodzi stulecia, która była w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Rzeka tutaj podmyła skarpę, na której yy, idą tory. No i, no i tak to wygląda, jak wygląda.